Gdy Jezus przychodził, ruszyli za nim dwaj niewidomi, którzy wołali głośno: Ulituj się nad nami, synu Dawida. Gdy wszedł do domu, niewidomi przystąpili do niego, a Jezus ich zapytał: Wierzycie, że mogę to uczynić? Oni odpowiedzieli mu: Tak, Panie. Wtedy dotknął ich oczu, mówiąc: Według wiary waszej niech wam się stanie. I otworzyły się im oczy, a Jezus surowo im przykazał: Uważajcie, niech się nikt o tym nie dowie. Oni jednak, skoro tylko wyszli, roznieśli wieść o nim po całej tamtejszej okolicy. Ludzie biznesu stawiają sobie wysokie cele, wysokie poprzeczki i dążą, żeby osiągnąć ten cel. My, ludzie wiary, często sobie stawiamy poprzeczkę bardzo mało, chociaż mamy dużo większe możliwości, środki niż ludzie biznesu. Mamy Boga, mamy Jego łaskę, mamy Jego pomoc. A stawiamy sobie bardzo niskie poprzeczki, żeby chociaż tam troszeczkę się rozwinąć, żeby chociaż to zdrowie troszeczkę wróciło. Modlę się tylko: Panie Boże, daj mi choć troszeczkę lepsze zdrowie, żeby ten mój syn chociaż raz zaszedł do kościoła. Nie, żeby on był wielkim świętym, żeby zdrowie było całkowite, żebym tym zdrowiem mógł służyć. Nie tylko, żeby czegoś złego nie było, a co dobre, w którym kierunku ja się będę rozwijał, będę wielkim świętym. W mojej parafii będzie 100 razy więcej ludzi niż teraz. Stawiać sobie wysokie cele, wysokie poprzeczki, nawet nierealne, i prosić: Panie Jezu, Ty możesz to dać. A Jezus pyta: wierzycie, że mogę to uczynić? Wierzycie? My często prosimy tylko o to, w co nie trzeba wierzyć. Pan Bóg i tak może bardzo łatwo to dać, to jest realne. A prosić o nierealnym, o maksimum. I Jezus daje im jeszcze więcej, niż oni proszą. Oni proszą o cud, o uzdrowienie, o to, żeby widzieli, a Jezus daje im jeszcze więcej. Kiedy otwierają się oczy, oni widzą Jezusa. Jezus chce im dać jeszcze duchowy wzrok, żeby oni widzieli Jezusa, wierzyli w Niego jeszcze bardziej niż do tej pory. I daje im zadanie, nikomu nie mówcie o tym. Oni poddają się swoim emocjom, uczuciom, już nie są w stanie pójść dalej. Oni dopięli celu, ale nie dadzą się poprowadzić dalej niż swój cel. Oni osiągnęli swój cel, a Jezus ma dla nich jeszcze większy cel, ale już nie są gotowi tego przyjąć. Czy my jesteśmy gotowi? Czy my prosimy o dużo? Czy chcemy osiągnąć bardzo dużo i jeszcze więcej? Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.